No dobra, cześć wszystkim. Jesteśmy dzisiaj po raz pierwszy w dzielnicy Ostatni Grosz. Znajdujemy się między blokiem Niepo- Aleja Niepodległości dwadzieścia jeden a Górska dwanaście. Blokowisko duże, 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 tak, duże, duże bloki czy małe?
Duże.
Duże, duże. Mamy to ustalone. A pośród nich taki oto placyk zabaw. Coś, co nam się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Plac zabaw obgrodzony. Także można czuć się w miarę bezpiecznie i mieć nadzieję, że żadne zwierzaki tutaj się nie przedostaną. Co prawda piaskownica skromna. Niemniej e, no dobrze by było, żeby tutaj zwierzaki nie zaglądały, a dzieci mogły się bawić spokojnie. Generalnie widać, że jest to plac zabaw stary z nowymi elementami z tworzywa sztucznego. No, z jakiegoś tworzywa, które, z którego są teraz te robione elementy na place zabaw, bo są drewniane elementy, drewniane zabawy, coś nam psykło, drewniane elementy, niestety niektóre wyłączone z użycia, niektóre się kwalifikujące na wyłączenie z użycia, ale są również takie, które no widać, że kilka lat temu zostały tutaj urządzone. No i co? Generalnie wszystko ładnie, pięknie, bardzo nam się podoba. Fajny, nietypowy konik, ten taki, taki konik, taki konik, nie wiem, taki, dokładnie taki. Natomiast karuzela taka okrągła, no niestety, ale no się kręci dość słabo, nie spełnia swojej funkcji. Karuzela klasyczna, taka czteroosobowa, no też tak jest chyba nierówno wyważona. Też się troszeczkę dziwnie na tym huśta, natomiast no, spełnia to wszystko swoje przeznaczenie. Po prostu dzieci się na tym bawią, mimo wszystko gdzieś tam próbują się kręcić, próbują się bawić, co okiem dorosłego wydaje mi się, że może być troszeczkę poprawione albo wymienione. Jest to teren tutaj przy Spółdzielni Mieszkaniowej Hutnik. Nieopodal są na pewno jeszcze liczniejsze place zabaw, ale ze względu na skromność użytkowników tego placu zabaw zajechaliśmy, zatrzymaliśmy się i poświęciliśmy sobie to troszeczkę czasu na właśnie tą podróż. Oddajemy głos Liliance, bo musi być ocena.
Szóstka z plusem.
Tak jest. I teraz proszę Cię, powiedz mi coś od siebie na temat tego placu.
Fajny, mały. Wokół są ławki.
Tada! Czego chcieć więcej?
Mm.
No i co, szóstka z plusem, tak generalnie, mm, więc y, tak czy inaczej bardzo fajnie. Zaczyna się chmurzyć. Generalnie fajna sprawa. Lipiec, nie, początek sierpnia. U nas początek sierpnia, kiedy to nagrywamy, a się okazuje, że musimy w bluzach być, bo zimno, gdzieś się na deszcz zanosi, ale może wytrzyma. No i co generalnie, dzięki za ten odcinek. Zapraszamy do obserwacji, pozostawiania komentarzy. Wiem, że już fajnie to troszeczkę się kręci, gdzie tam jedna, dwie osoby gdzieś do mnie napiszą, coś wskażą.
Lajki w górę.
Nie, to jest fajne, miłe. I do zobaczenia.
Pa, pa!